Dobra, więc tak. Wejdźmy teraz szybko na... Zrobię tylko chwilowego stopa i muszę tylko coś usunąć. Dobra, już jestem i teraz wejdźmy szybko na konto. Mam nadzieję, że nie zmienił hasła. No więc tak, nie uwierzycie. Straciłam to konto. Maila niestety nie mam. No i możemy powiedzieć, że konto stracone. To był bardzo sprytny haker, bo rozkminić takie hasło.
Oli, ze mam.
Dobra. No więc rozkminić takie hasło to jest ciężko. No i więc, no, jak wpisuję swoje hasło, to po prostu pokazuje mi się takie coś. No i niestety konto przepadło. Ale zostańcie jeszcze ze mną, nie wyłączajcie, ponieważ...
<clears throat> Halo, Oli.
Czekajcie, zrobię przerwę. No i więc, no, chyba to na tyle. Konta nie odzyskam. To jest pokazane prawidłowo, że po prostu go nie odzyskam. Mogę spróbować się zalogować jeszcze raz. Ale co to da? Nic to nie da, więc no. Kliknijmy ok. Zapalmy świeczkę. Na przykład dajmy sobie żółtą. No i to chyba na tyle, ale jeszcze nie wyłączajmy tego. Wejdę na jakieś tam konto, na przykład. Wejdźmy na takie konto i wpiszmy hasło. I zobaczmy, co się teraz na kici dzieje. Jak to nieaktualna nazwa użytkownika? No nie osłabiajcie mnie. 5, 6. Wejdźmy i zerknijmy, co tam się dzieje teraz na moim koncie.
To smutna jestem, ponieważ to konto miałam rok. Wszystkie inne przepadły w rękach tylko jednego hakera, a jest to przestraszny haker. Czyli haker Hello Kitty. No więc chwileczkę, muszę się jeszcze zalogować na misiaczek twój i zobaczmy, co się dzieje teraz właśnie na Kitty. Szybko, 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 weźcie mi włącz, dajcie mi wejść przynajmniej na misiaczka. Nie, muszę się jeszcze raz wejść na konto. Czekajcie, zrobię przerwę i jeszcze raz spróbuję wejść. No i niestety, tak wygląda moje konto. Jest mi smutno. A jeżeli mam być szczera, to był troll. Dzięki za oglądanie.